PMS, witam, witam. Hasta la vista. <coughs> Dzisiaj piątek. Wstajemy, wstajemy, budźmy się. Do pracy, do szkoły. Ja jadę właśnie, jadę do pracy. Jadę do pracy. Dzisiaj piątek, wow. Ale też szybko. Mówię, wiadomo, że Sylwester to około raz w tygodniu tak się stało. Ale poleciało szybko. Bo śnieg popadało, przymroziło. Widzę. Jest taka informacja, widzowie i fani, w sprawie streamu. Dzisiaj nie wiem, czy uda mi się odpalić streama, bo jutro dzisiaj jaka <coughs> po pracy muszę coś jeszcze pozałatwiać. Prawdopodobnie w sobotę będzie stream puszczony. Bo dzisiaj się na pewno nie wyrobię ze streamem, bo jak wrócę z pracy do domu, zjem i muszę jechać pozałatwiać. A dwa, ogarnę wam te pozdrowienia. Te przez tydzień, co się nachomikowało, też taka <coughs> informacja dla was, widzowie fani, żebyście wiedzieli, że was nie oszukuję ani nic. Muszę to wam też ogarnąć. Może mi się uda dzisiaj ogarnąć wam te pozdrowienia. Ale to nic nie wiadomo, czy ja się wyrobię dzisiaj. Jakbym dzisiaj się nie wyrobił z pozdrowieniami, to przekładam to jutro przed streamem. W południe. Bo nic nie wiem, co ja. Dzisiaj to mam dzień zawalony. Chciałem dzisiaj wam zrobić tego streama, ale nie wyrobię się czasowo. I to jest właśnie kiepsko. No ale co zrobić? Nic się nie zrobi. <laughs> No, dzisiaj to na pewno będziemy sypać solo w robocie. Bo tu przemarzło, ślizgawica się robi. Tego typu. No, jak coś będę wiedział na ten temat, widzowie i fani, to wam ogarnę. Dam jeszcze informację na ten temat, o której jutro będzie stream dla was. Tak jak mówię wcześniej, widzowie i fani. <laughs> Były święta, można było jeden po drugim robić streama.
5-6 godzinny stream, co ostatnio robiliśmy jeden po drugim, tego typu, ale jak jest teraz praca, koniec świąt, tego tygodniowo nie będzie streamów, będzie dopiero streamy tak no, sobota, niedziela, nieraz będzie tak w piątek, sobotę, niedzielę, ale dzisiaj to no nie ogarnę tego, bo ja już po prostu muszę jechać, tego typu będę, dlatego informuję was, widzowie fani, żeby nie było ekscesów, bo ja wiem, że macie do mnie jakieś ale mieliście i tak, i tak streamy jeden po drugim. 5-godzinny, 6-godzinny, 4-godzinny. Wystarczy dać suba na kanale i lajka na fanpage. To będziecie <clears throat> na bieżąco wszystko, co się działo przez kilka dni pod rząd. Robiliśmy dla was stream od godziny 19:30, nie do 2:30 się dla was zostawało. KPC. Jadę do pracy. A co? Na godzinę 7 do pracy. <laughs> Też mi się nie chciało wstawać, takie zimno, cimno. No ale takie jest życie. Mam nadzieję, że to zleci ta zima szybko. Jest styczeń, luty, marzec. Mam nadzieję. <laughs> Jak będzie taka pogoda. No dało to powalić. Ale szkoda, że tak późno. Ja myślałem, że na święto będzie śnieg, a tu bez... Jak co roku. Zawsze na święto nie ma śniegu. No a co zrobić? Nic się nie zrobi. A to tam. No dobrze. No dobrze. Kartę C. Mówiłem nie raz, nie dwa. Firmie sprzątającej. Pracuję. Ja mam kawał drogi. Ja mam. No a co chcę zrobić? Jestem na obiekcie. Mój obiekt. A, zimno jest. No dobra, chyba wszystko. O kurde, a mi się popatrzę. Jedę pociągiem czy tramwajem? Tramwajem, a później autobusem. A później autobusem jadę. Z przesiadkami mam. Ja co zrobić? Nic nie zrobię. <laughs> Lepsza taka niż nic. Praca. Widzowie i fajnie. No, taka jest prawda. No dobra. Chyba wszystko wam dałem informację na ten temat.
Jak mi się coś przypomni po pracy, wam live'a zrobię tutaj na fanpage'u, żebyście byli doinformowani, czy mi się planów nie zmieniły, ale wątpię w to, żeby mi się coś zmieniło, bo dzisiaj to jestem, mimo że dzisiaj jest piątek, ale zawsze w piątki mam właśnie coś takiego, że muszę pozałatwiać. No, co zrobić? Nic się nie zrobi. No dobra, koniec pitolenia tego, trzymajcie się tego typu. Ja muszę się przebić. Bródkę? Ja już wam chyba robiłem filmik, jak trzeba o to dbać, żeby mieć taką bródkę. No, nie raz, nie dwa. Bo pokazywałem, jak się trzeba podgalać, to wszystko. Jest u mnie na kanale, to wystarczy suba dać na kanale i być na bieżąco, i lajka na fanpage'u. Też jest podstawą, żeby być na bieżąco. No dobra, kończę. Zmywam się do tego, gdzie mi odjeżdża tramwaj, a później się muszę przesiąść z tramwaju na autobus i autobusem do pracy. Trzymajcie się, bye!